Już kilka dni temu można to było zaobserwować, ale wciąż większość kibiców La Liga zastanawia się, jak będzie wyglądała współpraca trio Mbappe, Bellingham, Vinicius Junior. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie na kanale Learn Football. Wracamy do typowania topowych lig europejskich i dziś na tapecie Liga Hiszpańska. Czy ktoś będzie w stanie skutecznie przełamać dominację nowego galaktycznego projektu w Madrycie? Zobaczcie sami. Na szarym końcu ja postawiłem na Real Valladolid. Pomimo wielkiej sympatii do oryginalnego Ronaldo, który jest właścicielem klubu, nie widzę dla nich wielu szans na utrzymanie. Z kadry odeszli podstawowi i bardzo doświadczeni zawodnicy Alvaro Negredo, Sergio Escudero i Jordi Masip. I choć zespół tym razem wydaje się być bardziej gotowy na utrzymanie w lidze, po blamażu sprzed 2 lat już w drugiej lidze w minionym sezonie widać było, że mieli spore problemy ze skutecznością. Brakuje im bramkostrzelnych, klasowych zawodników. Innym zespołem, który u mnie trafił do strefy spadkowej, jest Rayo Vallecano. Rok temu ledwo uchronili się przed spadkiem, a tym razem mogą nie mieć tyle szczęścia. W zeszłym roku zdobywali bardzo niewiele bramek, a tymczasem latem nie dokonali żadnych wzmocnień linii ataku. Cała reszta transferów także nie przekonuje. Na dodatek odeszli podstawowy bramkarz Dimitrievski, a także doświadczony Radamel Falcao. Na dodatek wyniki trenera Inigo Pereza sprawiają, że wielu kibiców może wątpić w pierwszoligowy byt Rayo za rok. Ostatnią drużyną, którą typuję do spadku, jest Getafe. Choć trener Pepe Bordalas, odkąd przyszedł do klubu, czyni cuda, by się utrzymali i stali solidnym ligowym średniakiem, mają ogromne problemy kadrowe na start rozgrywek i będą koniecznie potrzebowali wzmocnień do zamknięcia okienka. Mają najwęższą kadrę w całej lidze, liczącą zaledwie 19 nazwisk. Z klubem pożegnali się Mason Greenwood, Nemanja Maksimovic i Jaime Mata, których suma bramek stanowi połowę goli ligowych Getafe w zeszłym sezonie. Nadzieja w Mayoralu, jedynym napastniku w kadrze. Tuż nad strefą spadkową Espanyol, zespół, który do La Liga awansował po barażach, będzie miał na pewno spore problemy. Poważnie męczyli się momentami w niższej lidze. Zamiast poprawić, bardzo mocno zwęzili sobie kadrę meczową, a z klubu odeszli Melamed, Keidi Bare oraz najlepszy strzelec minionego sezonu Martin Braithwaite. Ktoś zamiast niego będzie musiał strzelić te 22 bramki. No i chyba można śmiało stwierdzić, że mają duże problemy z wyborem właściwego dla klubu trenera. Manolo González jest już szóstym szkoleniowcem na przestrzeni 2 lat.
Nad nimi zaskoczenie Osasuna. Choć jeszcze 2 lata temu kwalifikowali się do gry w Europie, ich skład zamiast wzmacniać się, regularnie się osłabia. Już w zeszłym sezonie wyglądali dużo gorzej, zajmując miejsce w środku tabeli. Tym razem może być jeszcze ciężej, zwłaszcza że drużynę opuścił kluczowy przez te lata defensor David Garcia, wychowanek klubu. To na pewno zaboli ten zespół. Bardzo słabo wygląda do tej pory również ich okienko transferowe, a skład zdecydowanie jest już podstarzały. Na dodatek nowy trener z bardzo przeciętną historią. To będzie ciężki sezon. Ostatni z Beniaminków, Leganes, u mnie na miejscu 15. Choć na papierze kadra wygląda najsłabiej, jest to drużyna, która ma za sobą naprawdę świetny mistrzowski sezon na zapleczu La Ligi. Trener wykonał bardzo dobrą robotę, w zespole pozostali bramkostrzelni De La Fuente oraz Garcia, a na dodatek dokonali solidnych jak na siebie wzmocnień. Czy są to wzmocnienia na miarę pierwszej ligi? Przekonamy się w trakcie sezonu. Największą zagadką będzie pozycja bramkarza, na której nie pozostał ani jeden zawodnik z poprzedniego sezonu. Na miejscu 14 Deportivo Alavés. Po zaskakująco dobrym sezonie Beniaminka ten drugi będzie trudniejszy. Z zespołu odeszli Gorosabel, Marin oraz przede wszystkim z wypożyczenia do Atletico Madryt wrócił najlepszy strzelec minionych rozgrywek Alavés, Samu Omorodion, którego 8 bramek dało im tak wysoką lokatę. Wobec tego na ten moment brakuje im super snajpera, dobrego, regularnego napastnika. Ciekawe, jak w zespole spisze się nowy skrzydłowy, Argentyńczyk z polskimi korzeniami Tomasz Koneczny. Kadra zespołu zdecydowanie na dolną część tabeli. Miejsce 13. Mallorca. Poprzedni sezon mieli bardzo słaby. Z klubem pożegnał się Javier Aguirre i teraz sytuację stara się poprawić znany z Osasuny trener Jagoba Arrasate. Pozostali bardzo bramkostrzelni napastnicy Muriqi i Larin, ale patrząc na statystyki, reszta zespołu musi im dorównać. Sprawy na pewno nie ułatwi odejście ważnych ogniw linii defensywnej Matiji Nastasicia, prawego obrońcy Gonzaleza oraz przede wszystkim bramkarza Rajkovicia. Z tym składem raczej nie powinni do ostatniego momentu walczyć o utrzymanie, ale wzmocnienia wciąż byłyby wskazane. Nad nimi zdecydowałem się na Las Palmas. Choć wcale nie wskazuje na to poprzedni sezon, gdzie do samego końca walczyli o pozostanie w lidze, widać po ich imponujących wzmocnieniach, że zależy im na czymś znacznie większym niż tylko utrzymanie. Zwłaszcza ciekawe, jak w zespole odnajdą się pozyskani z Premier League napastnik McBurnie oraz stoper McKenna. Z zespołu odeszło kilku graczy jak Coco, Julian Araujo czy Munir. W drużynie brakowało też regularnego strzelca, a najskuteczniejszym graczem poprzedniego sezonu był pomocnik. To musi się zmienić.
Na 11. padło na Celtę Vigo. Celta jest zespołem, który w Hiszpanii jest najbardziej nieprzewidywalny. Potrafi w jednym sezonie walczyć o puchary, a w kolejnym o utrzymanie. Stąd pozycja niemal w środku stawki. Nie wypalił im pomysł z Rafaelem Benitezem, który jeszcze w trakcie minionego sezonu stracił pracę. Dobrze zaczął natomiast nowy szkoleniowiec Giraldes. W klubie pozostały prawie wszystkie największe gwiazdy, prawie wszystkie, bo nie ma jednego z dwóch najskuteczniejszych strzelców. Douvikasa nie wspomoże już Strand Larsen. Środek tabeli to u mnie Valencia. Rok temu zajęli miejsce 9. i mimo całej sympatii nie widzę u nich wielu szans na poprawę. Mają bardzo wąską kadrę, której nie wzmocnili praktycznie żadnym nowym zawodnikiem. Pod koniec września po długim urazie wróci do gry kapitan Jose Gaja, a dopiero w marcu spodziewać się mogą innego defensora Diakabiego. Na ten moment w zespole pozostał po fenomenalnym Euro gruziński bramkarz Mamardashvili, ale jego odejście może być kwestią wciąż trwającego okienka transferowego. Wówczas ich sytuacja znacznie się skomplikuje. Przewidywałem ich ostatnio na miejsce 9, oni zachwycili. Tym razem jednak ponownie u mnie Girona na miejscu 9. Jako główny powód po fenomenalnym dla nich sezonie podam grę w Lidze Mistrzów. To na pewno znacznie bardziej wyeksploatuje kluczowych zawodników, z których kilku odeszło. Nie ma w zespole najlepszego strzelca Artioma Dowbyka, skrzydłowego Savio, Aleixa Garcii oraz obrońców Jana Couto i Erika Garcii. Dokonali na pewno ciekawych wzmocnień i mają dostatecznie szeroką kadrę. Ale czy dostatecznie silną? Miejsce ósme to u mnie Betis. Dokonała się u nich niemała kadrowa rewolucja. Zespół opuścili Guido Rodriguez, Germán Pezzella, Juan Miranda oraz bramkostrzelni Willian José i Ayoze Perez. Powoli po kontuzji wracał będzie Isco, którego uraz ten wykluczył z gry na Mistrzostwach Europy. Dokonali zdecydowanie ciekawych transferów, jednak praktycznie wszystkich w liniach defensywnych. Atak pozostawiając prawie bez zmian. Przy odejściu kilku kluczowych dla drużyny strzelców to nie jest dobra wiadomość dla kibiców zespołu z Sewilli. Na miejscu siódmym Villarreal. Tutaj, podobnie jak w Betisie, dokonało się bardzo wiele zmian tego lata. Z zespołu przede wszystkim odszedł najlepszy strzelec Alexander Sorloth, którego będzie bardzo brakowało w drużynie. Nie ma już też Alberto Moreno, Capoue, Moralesa, Cuenki oraz bramkarzy, w tym kluczowego Filipa Jorgensena. Te poważne osłabienia sprawiły, że trener Marcelino zdecydował się na bardzo silne odmłodzenie składu. Znaczącą informacją będzie też pełny okres przygotowawczy wracającego wiosną po bardzo długiej kontuzji młodego skrzydłowego Jeremiego Pino. Szósty u mnie jest Athletic Bilbao. Pozostanie w zespole Nico Williamsa jest najważniejszą informacją dla tego zespołu przed sezonem. W składzie, jak co roku, dokonano niewielu zmian, ale początek sezonu nie będzie dla Basków łatwy. Wielu graczy rozpoczyna sezon z kontuzjami, w tym nowy nabytek skrzydłowy Djaló, pomocnik Ruiz de Galarreta, kapitan Oscar de Marcos, ale przede wszystkim bramkarz Unai Simon, który do pełni sprawności wróci dopiero w grudniu.
W tej sytuacji trio napastników będzie musiało wejść na wyżyny, by strzelać przy niedoborze w defensywie. Do walki o puchary po bardzo słabym sezonie wróci Sevilla. 13. miejsce to zdecydowanie nie to, na co w klubie liczyli. I choć zespół ma potencjał na walkę o puchary, to kadra wcale nie wygląda na mocniejszą niż rok temu. Z klubu odszedł Sergio Ramos, wciąż brakuje klasowego bramkarza po odejściu Bono do Arabii Saudyjskiej. Dokonano prawdziwej rewolucji w linii pomocy, gdyż z klubem pożegnali się Ivan Rakitic, Oliver Torres oraz wypożyczony z Leicester Soumaré. No i najważniejsze, nie ma już En-Nesyriego, który zapewnił im 20 bramek w zeszłym sezonie. Mogę się tutaj bardzo mylić. Na czwartym u mnie Sociedad. Kolejny zespół bardzo osłabiony w defensywie po odejściach Tierneya, Rico oraz przede wszystkim Lenormanda. Cały czas jest również szansa na odejście z klubu Mikela Merino, ważnej postaci w reprezentacji Hiszpanii. Sociedad nie jest znany z wielu wzmocnień, ale jak już kogoś pozyskują, transfery wyglądają naprawdę solidnie. Zobaczymy, co w tym roku wymyśli trener Imanol Alguacil, który jest jednym z najdłużej pracujących w lidze trenerów. Na pewno będą walczyć o europejskie puchary. Pytanie brzmi, do których się zakwalifikują. Sympatię odkładam na bok i u mnie na miejscu trzecim Barcelona. Kolejna transferowa katastrofa, do której klub ten zaczyna przyzwyczajać w ostatnich latach. Brak przyjścia Nico Williamsa sprawił, że do ligi przystąpią bez jakichkolwiek większych wzmocnień, gdyż Dani Olmo również zacznie sezon bez rejestracji w La Liga. Koszmar klubu dopełniają kontuzje Gaviego, który najwcześniej we wrześniu powróci wreszcie na boisko, oraz Ronalda Araujo, który zagra dopiero w październiku. Jedyna nadzieja to nowy trener Hansi Flick, który z kilkoma kluczowymi graczami jak Lewandowski pracował już wcześniej. Bardzo trzeba natomiast pochwalić solidne okienko transferowe Atletico Madryt. Jeden z najlepszych stoperów w lidze Le Normand, a do tego bardzo bramkostrzelni Sorloth i Alvarez. Mogą być kluczem do wielkiego sukcesu trenera Diego Simeone i nie przeszkodzi w tym nawet odejście Hermoso, Depaya czy strzelca 21 bramek w zeszłym roku Alvaro Moraty. Dla mnie Atletico w tym sezonie włączy się do walki o mistrzostwo kraju. Jedynym minusem może być ewentualne odejście z klubu legendy Antoine'a Griezmanna, o którym mówi się przez całe lato. No i nie może być innej opcji niż mistrzostwo kraju dla Realu Madryt. Mówię to jako kibic piłki nożnej i jako barcelonista. Do składu na dobre powróci Thibaut Courtois. Mają za sobą perfekcyjny sezon po zdobyciu mistrzostwa kraju i Ligi Mistrzów, a w składzie brakuje im słabych miejsc. Zwłaszcza teraz, gdy wreszcie po kilku sezonach zespół wzmocnił Kylian Mbappé. Nawet odejście z zespołu Toniego Kroosa nie powinno mieć aż tak wielkiego negatywnego wpływu. Jedyna wątpliwość, której potrzebuje rozwiania, to jak dogadają się trzej gwiazdorzy, którzy lubią być postacią numer jeden w zespole.
Czy waszym zdaniem ligę ponownie zdominuje Real Madryt, a może nic nie zdarza się dwa razy pod rząd? Swoje zdanie i typy zostawcie na dole w komentarzach. Zostawcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Na dziś to tyle, a ja z kolejną ligą wracam jutro. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.